Dzień dobry Świnoujście. Dzień dobry Polsko. No i mamy kolejny wrześniowy dzień. 13 września. Godzina 7:17. Jak widać szaro, buro i ponuro. No niestety, taki mamy klimat. Mam dla Was dwie wiadomości. Jedna to taka, że ten film potrwa chwilkę. Nie wiem, czy to dobra, czy zła. I druga, też nie wiem, czy dobra, czy zła. Jest to najprawdopodobniej ostatni film we wrześniu na tym kanale. Następne filmy będą na kanale Daniel Szysz. Polecam. I będą z trochę cieplejszego miejsca. A kolejny film już jutro. I miejmy nadzieję, że z trochę cieplejszego miejsca. No idziemy zobaczyć, jak wygląda promenada. Jak wygląda plaża. Jak widzicie, niestety chmury, szaro. Co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Taki mamy klimat. Szaro, buro i ponuro. Tutaj mi się włączyło na drugim telefonie. Idziemy zobaczyć na park z palmami. Tu jest napisane, że to jest ogród sensoryczny. No to zobaczmy, jak to wygląda. Całkiem fajny pomysł. Zrealizowany kilka lat temu. Chociaż prawdę mówiąc, ja nie wierzyłem, że te palmy przetrwają. A udało się. Niestety nie wszystkie. Niestety nie wszystkie w dobrej jakości, jak widać. No ale wygląda to całkiem sympatycznie. Prywatni restauratorzy i właściciele hoteli również wystawiają takie palmy przed swoje lokale, czyli jest pewna inspiracja. No i pięknie. Tak więc zapraszamy do Świnoujścia. Kto może nad morze? Dzień dobry Pani Agnieszko. Dzień dobry Pani Liliano. Zapraszamy do Świnoujścia. Temperatura 15-17 stopni, czyli nie jest tak źle jak wczoraj. Wczoraj, przypomnę, było 7 stopni. No to dosyć zimno. Dzień dobry Pani Danuto.
Pozdrawiamy ze Świnoujścia. Idziemy zobaczyć na promenadę zdrowia, promenadę sportu. Jak będziecie w Świnoujściu, polecamy wieczorne spacery tutaj. W Świnoujściu jeszcze jest dosyć bezpiecznie, szczególnie w takich miejscach. No nie polecamy spacerów w parku, szczególnie w parku Chopina. Tam codziennie odbywają się jakieś burdy i pijackie ekscesy. Młodzież posługująca się językiem rosyjskim urządziła sobie tam meliniarnię. Nikt z tego nic nie robi. Dobra. Jak wydarzy się tragedia, będzie za późno, to wtedy dopiero wszyscy powiedzą: ojejku, ojejku, trzeba było coś zrobić. Nie, teraz trzeba coś zrobić. Tylko nie ma chęci. Jak widzicie, spokój, cisza. Idealna pogoda do biegania. 15-17 stopni, delikatny wiaterek. Nie ma ludzi. To nawet taki słoń jak ja może biegać, nie będzie wstydu. 100 kilo żywej wagi. Chociaż może przy takiej wadze to lepiej nie biegać, szkoda kolan. Jeszcze raz dzień dobry Pani Danuto. Zapraszamy do Świnoujścia. Media od rana trąbią o tym, że na południu kraju, Wrocław, Opole, troszkę Wielkopolska ma dostać duże opady deszczu. Jakieś powodzie zapowiadają. Także jeżeli jesteście z tego rejonu, uważajcie na siebie. Z matką naturą jeszcze nikt nie wygrał. Dzień dobry Pani Agnieszko. No właśnie, na Śląsku trzeci dzień pada. No nic, no ja z tym nic nie mogę zrobić. Będzie dobrze, trzeba się pomodlić. Opatrzność Boża czuwa nad ludźmi. Może to jest jakiś znak, sygnał, żeby ludzie na chwileczkę stanęli, zastanowili się nad swoim życiem. Dzień dobry, druga Pani Agnieszko. Pozdrawiamy. Takie mamy tu wejście na plażę. Jest to wejście numer 10. Idziemy zobaczyć.
Kilka osób już spaceruje, pani z kijkami tutaj. Także widzicie klimat na uprawianie różnego rodzaju sportu i aktywności fizycznej jak najbardziej. Dzień dobry pani Kasiu. Dzień dobry Agli. Pozdrawiamy ze Świnoujścia. Kto może nad morze. No właśnie, a dzisiaj piątek. <laughs> Piątek, piątunio, piątunieczek. Także zapraszamy tym bardziej. Wszelkiej maści meteorolodzy mówili, że dzisiaj będzie ostatni dzień deszczu. Więc może się nie pomylili tym razem. Może będziemy mieli piękną pogodę na weekend. W oddali wychodzi prom. Ale zobaczcie, powtórzę się znowu, ale trzeba to zawsze powtarzać. Mamy pięknie zamiecione wejście na plażę. Kosze opróżnione. Panowie, którzy tu zajmują się porządkiem od samego rana, od godziny wpół do szóstej, od szóstej, od piątej, czasami latem sprzątają plażę po nas, po turystach, aby było czysto, przyjemnie, miło. Dziękujemy Wam, panowie, za tą ciężką pracę. Teraz chwilę zerknijcie na prom. <coughs> Przepraszam. Dzień dobry pani Karolino. Dzień dobry pani Bożeno. Dzień dobry pani Agnieszko. Dzień dobry pani Karolino. O właśnie. A na dodatek piątek 13 dzisiaj. Także trzeba na siebie uważać. No to zatrzymam się, żeby lepiej było widać. Prom opuścił port. Dzisiaj mamy piękną widoczność. Widać Międzyzdroje. Zobaczcie. O to nie Międzyzdroje. To jeszcze gazoport. Tam dalej Międzyzdroje. Po drugiej stronie piękny widok na Ahlbeck i na Heringsdorf. To za chwileczkę. Ale chmury. Dzień dobry pani Bożeno. Życzymy miłego dnia. No, podejdę bliżej do wody. Trochę wieje, ale to nie problem. Jest dużo cieplej niż wczoraj. Te 10 stopni robi różnicę, naprawdę.
Już widzę, że dzisiaj jest więcej, teraz jest więcej osób na kanale, no to powtórzę się z tą informacją, co mówiłem na początku. To jest najprawdopodobniej ostatni film ze Świnoujścia we wrześniu. Na kolejny filmy od jutra zapraszam na kanał Daniel Szysz. Będą z trochę cieplejszych miejsc. I tam około 2 tygodni będą transmisje codzienne lub filmy, ale troszkę inny klimat. Chyba nie będzie ani razu morza, ale to zobaczymy. Także zapraszamy. Facebook Daniel Szysz, Instagram Daniel Szysz. A tutaj proszę bardzo, Albert Heringsdorf i tam dalej Bansin. Dzień dobry Pani Moniko. <laughs> 10. miesięcznica koalicji 13 grudnia. No tak. No nie chcę być inaczej. Porobiło nam się, mamy miesięcznicę. Jedną miesięcznicę, teraz mamy <laughs> drugą. Mamy sektę smoleńską, nazywaną tutaj przez ludzi niektórych. Ale mamy też w Świnoujściu swoją sektę. Mamy sektę kontenerową. Ludzi, którzy nienawidzą miasta, nienawidzą rozwoju gospodarczego, którzy uważają, że ich małe interesiki są ważniejsze od tego, aby rozwijał się kraj. Jest to sekta kontenerowa. No właśnie. Patrzcie, jaki mamy piękny widok. Zrobiłem panoramę po całej plaży. Dzień dobry Pani Agnieszko. Coś mi tu uciekło. Dzień dobry Pani Gosiu. Dzień dobry Pani Moniko. Jak widzicie, sporo ludzi spaceruje. Kijki. Parę osób biega. Ale wszyscy ciepło ubrani. Już chciałem powiedzieć, że nikt się nie wybrał w krótkich spodenkach, ale jednak, jak widać, tam pan z panią idą. Krótkie spodenki ubrane. No dobra, ja idę wzdłuż morza do następnego wejścia. Do tego głównego wejścia, gdzie swoją bazę mają ratownicy. Ratowników nie ma już na plaży w Świnoujściu. Sezon się skończył. Ratownicy opuścili naszą plażę. Dziękujemy im bardzo za ciężką i wytrwałą pracę i służbę.
Przepraszamy za niedogodności, za wszystkie te rzeczy, które turyści po prostu i mieszkańcy tutaj opluwali naszych ratowników, że nie pozwalają na to, że nie pozwalają na tamto. Oni nie robili tego dlatego, że mieli taki kaprys, tylko jak jest czerwona flaga, no to nie wchodzimy do wody. Chodzi tu o nasze bezpieczeństwo. Także paniom i panom ratownikom bardzo dziękujemy. Zapraszamy za rok. Większość z nich to przyjezdni. Bez was nie byłoby strzeżonej plaży w Świnoujściu, także zapraszamy do Świnoujścia, kto może nad morze. Smutny poranek? No tak, taki trochę jesienny już. Mamy jeszcze lato, jeszcze kilka dni. No ale co zrobisz, jak nie zrobisz? Jak to mówił jeden z moich przyjaciół. Trzeba żyć dalej. Ale jutro już, patrzcie, wolne. Dla niektórych. Zaczynają weekend. Taka pogoda na plaży w Świnoujściu też nie jest zła, jeżeli ktoś lubi długie spacery. Idziemy do wyjścia głównego, że tak powiem. Ale pójdę, patrzcie, <laughs> zaczęło wiać, zrobiło się zimno i zniknęły glony. Tak teraz wygląda miejsce spotkania morza z brzegiem. O, jak widać, klub seniora z jakiegoś uzdrowiska robi sobie tutaj poranne ćwiczenia. No i bardzo dobrze. W zdrowym ciele zdrowy duch, jak to mówią. Tylko żeby sobie krzywdy nie zrobić. Tutaj pan ochroniarz z łapeczki ogląda ćwiczenia. Może by się chętnie przyłączył.
A my opuszczamy plażę wejściem, wyjściem numer 12. Tu kaczuszka. No nie będzie, Pani Bożeno, przez 2 tygodnie. Muszę wyjechać. Chcę wyjechać na wakacje. <laughs> Troszkę na wakacje. Taki mamy tutaj widok jeszcze. Skończyły się w Polsce wakacje, czas jechać na wakacje. No my nie mamy urlopu w czasie wakacji, ale zapraszam na kanał Daniel Szysz. Zobaczycie filmy z ciekawych miejsc na pewno, bo nie będą to wakacje przy basenie, ani w super luksusowym hotelu. Mogę podpowiedzieć, że bierzemy z żoną 2 plecaki. Dzisiaj wieczorem mamy pociąg, z samego rana samolot. No i jutro zobaczycie szczegóły. Lecimy do jednego z europejskich miast i potem z tymi plecakami będziemy robili tup, tup, tup. Także nie będzie relacji ze Świnoujścia, będą relacje z innych miejsc, równie ciekawych. Ale my cały czas zapraszamy do Świnoujścia. Kto może nad morze. Zobaczcie, jakie piękne widoki. Dziękuję, Pani Agnieszko. Taki mamy tu morski klimat. Pamiętajmy, że Świnoujście stoi na dwóch nogach. Na jednej małej kulawej, co się nazywa turystyka, co nam udowodniono w czasie pandemii, że można tę nogę podciąć, <laughs> wręcz ją wyrwać. No i drugą, gospodarka morska. Przypomnę, wielu z Was już wie, słyszało o tym ode mnie wiele, wiele razy. Miasto Świnoujście otrzymuje 40 milionów złotych rocznie z gazoportu, tylko dlatego, że stoją tam dwa zbiorniki. Właśnie gazoport kończy trzeci zbiornik, więc dodatkowe miliony wpłyną do budżetu miasta. Będzie to około 50 paru milionów w sumie. Mało? No ja nie wiem, komuś 50 parę milionów mało. Nie wiem, jaki budżet ma Recz, Suchań, ale myślę, że 50 milionów to jest połowa, jak nie 3/4 ich budżetu. A Recza czy Suchania to nawet 5 razy więcej niż ich budżet. Także Wiedzmy to, że gospodarka morska to jest wielka szansa dla Świnoujścia. Świnoujście ma szansę być Dubajem Bałtyku. Jest Dubajem Bałtyku. Ma szansę być Singapurem Północy. To jest moje hasło. Świnoujście jest Singapurem Północy. Jeden z polityków z SLD, z PSL, ale to z SLD, PSL, jedna cholera. Przywłaszczył sobie je w kampanii wyborczej. Singapur Północy, Świnoujście. Jest na to szansa. I tak naprawdę nie musimy dużo robić. Tylko nie przeszkadzać. No ale niektórzy nie potrafią nie przeszkadzać. Więc mamy jak mamy. Ale dobra, nie o tym. Jesteśmy na promenadzie zdrowia. Powstają piękne hotele. Brawo. Stały tu przez wiele lat puste. Wyglądało to jak Czarnobyl. Zakopane jest już Dubajem. No, tak słyszałem. Powiem wam szczerze, że <laughs> byłem w życiu dwa razy w Taj Mahal, ale nigdy nie byłem w Zakopanem. <laughs> Taka sytuacja. Także <laughs> nie wiem, jak tam w tym Taj Mahalu, <laughs> w tym Zakopanym, ale na wycieczki, na wyjazd do Indii zachęcam wszystkich, polecam. Przejdźmy się jeszcze przez ten tunel. Piękny. Liście już zaczynają opadać, żółknąć. Idzie jesień. Panie, idzie jesień. Tutaj w hotelu ludzie siadają do śniadanka. Pani biega. Żyć nie umierać. Te natryski, z których wlatywała taka mgła, już są nieczynne, albo skończył się sezon i bardzo dobrze. Nie ma sensu, żeby leciała tu woda. Powolutku zbliżamy się do końca tego spaceru. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę, za oglądanie. Tak jak mówiłem, zapraszam na kanał Daniel Szysz.
Tam będą filmy z innego miejsca w Europie przez najbliższe 2 tygodnie na tym kanale. Jeżeli będą pojawiały się jakieś filmiki, to bardziej archiwalne, albo może te, które przyślą internauci. Zachęcamy do wysyłania swoich filmów i zdjęć. Swoich filmów i zdjęć. Będziemy je tutaj prezentować. Zapraszamy do Świnoujścia. Kto może nad morze. Posłuchajcie chwilę ptaszków. Dzień dobry Pani Weroniko. No miłe wspomnienia, miłe z wakacji na pewno. Świnoujście da się lubić, da się kochać. My tutaj mieszkając w Świnoujściu nie doceniamy niektórych rzeczy. Wiele rzeczy nam przeszkadza, ale to jest logiczne. Znaczy logiczne, jest to normalne, ponieważ jak to mówią, cudze chwalicie. No i z drugiej strony, no dla nas są niektóre rzeczy uciążliwe, dla turystów jest inaczej zupełnie. Oni przyjeżdżają tu na kilka dni, więc opuszczają miasto, a dla nas niektóre te rzeczy związane z turystyką są uciążliwe, ale z drugiej strony mieszkamy w Dubaju Bałtyku. To myślicie, że w Dubaju jest taki luksus? Znaczy luksus jest, no tam też widziałem, jest luksus, ale czy tam wszyscy są tacy szczęśliwi? Trudno powiedzieć. A na promenadzie, jak widzicie, coraz więcej ludzi. Spacerki, bieganie, psiaki. Tak jak wszyscy mówią, sport to zdrowie. Tylko trzeba uważać, żeby nie zostać zawodowym sportowcem, bo wtedy można zostać kaleką. Dzień dobry Pani Agnieszko. Pozdrawiamy. No taką tu mamy promenadę, taki mamy tutaj klimat. Takie mamy tu widoki. Niestety nie ma słonka, jest chłodnawo, 17 stopni.
No dobrze, ja już poranną rundę zrobiłem. Za chwileczkę będę kończył ten spacer. Chciałbym się z Państwem pożegnać na tym kanale na najbliższe 2 tygodnie. Dziękuję bardzo. Zapraszam na kanał Daniel Szysz. Tam będą filmy z innego miejsca w Europie. Zupełnie inne. Zobaczycie fajne miejsca. Zapraszam. Wszystkim wypoczywającym życzymy pięknych dni. Miłego wypoczynku. Wszystkim pracującym życzymy owoców z pracy, mądrych przełożonych, wyrozumiałych klientów. Wszystkim życzymy wielu łask Bożych. Do zobaczenia. Z Panem Bogiem.
Dziękujemy, że z nami byliście. Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Zostaw komentarz. Udostępnij w mediach społecznościowych. Zobacz inne nasze filmy.